Czezorro dziś? Czezorro wczoraj. Dziki kukuryc. Dzikie YouTube.
Jestem hardcorem.
YouTube dziś.
Filip ulokował się w lewym górnym narożniku, natomiast Fryderyk w prawym dolnym. Jeśli Filip wygra, to awansuje o cztery pozycje w naszej tabeli, ale nie wygra. Natomiast Fryderyk niezależnie od wszystkiego pozostanie na czwartym miejscu. Jest to pewne rozczarowanie, jeśli chodzi o Fryderyka. Niektórzy sądzili, że będzie się on bił nawet o zwycięstwo, ale ostatecznie jego nierówna forma sprawiła, że traci on sporo punktów do czołowej trójki. Muszę szybko wymyślić jakieś śmieszne teksty. Nie mam żadnych. Mój umysł jest dzisiaj pusty. Jest pusty jak... pusty jak, pusty jak skład zapasów cesarza Fryderyka w tym miejscu. Bo tu nie jest pusty, ale tu jest pusty. Nie, no co to ma być? Tu jest wieża, a tu jest brama. Może on pomylił kolejność tych budynków. Może tu miała być wieża, a tu miała być brama. Nigdy nie pytajcie kobiety o jej wiek i nigdy nie pytajcie cesarza Fryderyka o zielonego chłopca w jego zamku. No dobrze widzowie, ale pomyślmy, jakie karty w ręku ma król Filip pierwszy, których mógłby użyć w starciu z cesarzem. On wyprowadza pierwszy atak. Idą włócznicy, jeden z nich z jakiegoś powodu uciekł, a teraz idą rycerze. No, ci rycerze zdali mi się właśnie takim atutem Filipa. Teraz robią sobie całkiem dobry przejazd przez tyły cesarza. Gracz niebieski stracił dwa kamieniołomy i co najmniej jeden budynek produkcyjny, jeśli chodzi o jedzenie. Klapa miała wzwód, tak się <laughs> podniosła, a potem znowu opadła bez żadnego wyraźnego powodu. Co to jest? Do czego prowadzi ta brama? Dlaczego ta brama istnieje? O mój Boże, to jest fake brama. To jest brama, która ma sprawiać, że ludzie przechodzący przez tą bramę utopią się w fosie. Jest niesamowite. Tylko nie wiem, czy Fryderyk zauważył, że jego właśni ludzie też czasami przechodzą przez tą bramę. Przynajmniej miałem takie wrażenie. Dobra, dobra, ale ja tutaj się skupiłem na bramie, a widzę, że z jakiegoś powodu to król Filip atakuje. Z jakiegoś też powodu król Filip nie korzysta z kamienia. Już myślałem, że korzysta, ale z tego takiego najbardziej od siebie oddalonego z jakiegoś powodu. I to Filip cały czas atakuje Fryderyka. To jest niemożliwe, żeby Filip wygrał. Głównie dlatego, że zauważcie, nie zbudował on żadnej wieży w swoim zamku. Ale to nawet nie jest najgorsze, że nie zbudował wieży. On jeszcze pozostawił takie dziury, gdzie powinny być te wieże, żeby wojska przeciwnika miały łatwy dostęp do jego posiadłości, bo on jest takim gościnnym człowiekiem, że gości nawet swoich wrogów przy swoim gardle.
No i co? Cała jego obrona to tych czterech gości. O, już trzech, bo jeden z nich zaczął gonić drwala. O mój Boże, co zrobił ten drwal? Czy on obraził żonę tego oto rycerza? Dlaczego ten rycerz ma konflikt z drwalami? On jest drwalosiepaczem trzy tysiące. A to są wojska Fryderyka, Gracz Niebieski przystępuje do Akada. Wybaczcie za przejęzyczenia, ale zobaczyłem, jak jakiś sześciu łuczników Fredzia atakuje Filipa i wyglądało na to, że oni mogą odnieść sukces, że to może starczyć. Ale jedyne co zrobili, to zabili oni drwalosiepacza. To jest wielkim zwycięstwem. Ale still liczyłem na coś więcej. O mój, wow, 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 teraz był pojedynek rycerza z rycerzem. Chyba Fryderyk się rozpędza. Zobaczmy, jak <laughs> wygląda sytuacja ekonomiczna. trzynaście tysięcy więcej monet ma Fryderyk. No i chyba... O Boże, chyba to jest tyle. Nagrywam od sześciu minut, ale chyba to jest tyle. Trebusza wystawił Fryderyk do starcia z królem Filipem, a król Filip zamknął przed nim bramę. Jakby jesteście Filipem. Wiecie, że w waszym murze jest pięć dziur. Pięć wielkich dziur, gdzie powinny być wieże, ale ich nie ma. Z tyłu powinna być brama do waszego zamku. Z tyłu nie macie muru, ale jest tam fosa. Ale nawet ona jest dziurawa, bo nie zbudowaliście bramy. I co robicie? Posiadacie jedną bramę, więc zamykacie jej kraty. To tak, jakbym ja próbował zatamować rzekę Nil palcem. Okej, zobaczmy, ilu żołnierzy Fryderyka trzeba, żeby przebić się do króla Filipa. Na razie ten pierwszy rzut jeszcze nie podołał, chociaż król Filip jest już raczej zniszczony, nie będzie miał z czego odbudować tej wielkiej bramy, to znaczy i tak byłoby to bez sensu, bo pozostają dziury w jego zamku. Ale przecież to nie zawsze było tak, widzowie, że Filip nie budował kamieniołomu. On ma od ostatnich dwóch pojedynków z tym problem. On postanowił po wielu porażkach zmienić taktykę i zmienił ją na gorszą. Wiecie, no, yy, mówi się, że lepszy jest wrogiem dobrego, natomiast tutaj
Wiadomość od króla Filipa.
Nasze plany się rozleciały.
złe było wrogiem gorszego, czy coś w tym stylu. No ale chłop się trzyma. Należy też docenić te próby, które podjął na początku naszego spotkania, gdzie faktycznie atakował Fryderyka, więc ja myślę, że tak na koniec w ostatniej kolejce przyznam mu jedną bramkę. Teraz jego główną linią obrony jest ta kobieta. Ona tutaj regularnie wychodzi na przedpole zamku.
Patrzcie, jak dabował ten kusznik. A ci ludzie to w ogóle mają mętli w głowie. Im każe się strzelać, oni tak krzyczą, ale my nie mamy do czego. Ale Fryderyk jest taki, strzelajcie, strzelajcie.
Wiadomość od króla Filipa.
Dosłownie pandemonium się tu dzieje, ale to jest tyle, widzowie. Wchodzą rycerze cesarza i zabijają króla Filipa.
Wiadomość od króla Filipa.
Ciemność stąpiła na mój zamek. Jestem zgubiony.
Dwa do jednego wygrywa Fryderyk w ostatniej kolejce z królem Filipem i umacnia się na czwartej pozycji w naszej lidze, z której i tak by nie spadł, ale teraz nie spadnie z niej jeszcze bardziej. Tak zresztą wygląda tabela po tym pojedynku. Filip nie awansował o cztery pozycje i pozostaje gdzieś tam na samym dole. Fryderyk jest czwarty. A ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was na wszystkie moje pozostałe kanały. Gdzieś będą do nich linki. Gdzieś na pewno są na moim profilu. I mam nadzieję, że widzimy się już niedługo na innych materiałach. Nie, nie mam siły dzisiaj. Nie, nie. Trzymajcie się, hej!
Dziki Cezorro.